Puszek i teatr cieni. Zima zawitała do domku z czerwonym dachem, otulając ogród pierzynką śniegu. Pewnego grudniowego wieczoru, gdy wiatr wył za oknami, a świat wydawał się spowity w mroku, w domu zgasło światło. Awaria prądu w całej wsi, westchnęła pani Ania, zapalając latarkę. W kącie salonu, gdzie zwierzęta zbierały się dla ciepła, zapanował niepokój. Stefan nerwowo nasłuchiwał wycia wiatru, Kicia przytuliła się do Puszka, a nawet Zofia, zwykle tak opanowana, poruszała niespokojnie skrzydłami. Strasznie ciemno, szepnęła Kicia, jak w najgorszych opowieściach o duchach. Puszek, czując lęk przyjaciół, nagle przypomniał sobie skarb ze strychu. Nie tylko stare listy, ale też książkę o teatrze cieni, którą kiedyś przeglądał.
Nie bójcie się ciemności, powiedział stanowczo. Ona nie musi być straszna. Może być magiczna.
Wspiął się po schodach na strych, a za nim podreptała ciekawska Kicia. W świetle latarki, którą przyniosła pani Ania, odnalazł starą książkę z rycinami przedstawiającymi sylwetki tworzone dłońmi.
Zobaczcie, zawołał, zeskakując na dół. Ciemność to tylko pusta scena. My możemy ją wypełnić naszymi opowieściami.
Pani Ania, widząc jego zapał, uśmiechnęła się i przyniosła prześcieradło, które zawiesiła między dwoma krzesłami. Za nim umieściła latarkę. Spróbujmy, zachęciła. Pierwsze próby były niezdarne. Łapy Puszka tworzyły niewyraźne kształty, Stefan przypadkiem przewrócił ekran, a Kicia w panice chowała się za kanapę. Jednak stopniowo, pod okiem Zofii, która obserwowała wszystko z góry i doradzała, magiczny świat ożywał. Puszek odkrył, że jego łapy mogą tworzyć niesamowite kształty – ptaki, kwiaty, a nawet inne zwierzęta. Nie były to jednak zmyślone stwory, ale ukochane postacie z ich wspólnych przygód. Pokazywał sylwetkę Stefana goniącego wiewiórkę, Zofię przynoszącą wiadomości, a nawet małą Kicię bawiącą się kłębkiem wełny. To ja! Pisnęła uradowana Kicia, gdy na ekranie pojawiła się jej sylwetka. Wieść o niezwykłym przedstawieniu rozniosła się po okolicy. Sąsiedzi, również pozbawieni prądu, zaczęli przychodzić z latarkami i świecami, by zobaczyć teatr cieni Puszka. Dom wypełnił się ciepłem ludzkich głosów i blaskiem płomieni. Wśród przybyłych była też Zuzanna, starsza kotka, która wciąż nieśmiało obserwowała przemianę Puszka. Gdy przedstawienie dobiegło końca, podeszła do niego.
To było piękne, powiedziała niepewnie. Ale dlaczego nie pokazałeś żadnych potworów ani czarodziejskich stworzeń? Przecież tak lubiłeś. Puszek spojrzał na przyjaciół, których cienie wciąż tańczyły na ścianie.
Odkryłem, że najprawdziwsza magia nie kryje się w wymyślaniu nowych światów, odpowiedział, ale w dostrzeganiu czaru w tym, co już mamy. Przyjaźń, wspólne przygody, nawet ta zepsuta elektryczność. To wszystko może stać się czymś magicznym, jeśli tylko potrafimy to opowiedzieć.
Tej nocy, gdy prąd wrócił, a goście rozeszli się do domów, pani Ania nie od razu zapaliła światło. Zamiast tego zapaliła jeszcze jedną świecę i przytuliła Puszka. Wiesz, szepnęła, czasami myślę, że ta awaria prądu była nam potrzebna. Nauczyła nas, że najpiękniejsze światło pochodzi z nas samych. Puszek mruknął z zadowoleniem, obserwując, jak płomień świecy rzuca migoczące cienie na ścianę. Zrozumiał, że przez cały ten czas szukał magii tam, gdzie jej nie było, podczas gdy prawdziwy czar krył się w zwykłych chwilach spędzanych z tymi, których kochał. A gdy później Kicia poprosiła go o kolejną opowieść, Puszek nie musiał już nic wymyślać. Wystarczyło, że opowiedział im o kocie, który odnalazł światło w najciemniejszą z nocy i że to światło nigdy już nie zgasło.